Wydawnictwo Astrum zaprasza do lektury niezwykle ciekawej książki pod tytułem Uzdrawianie psychotroniczną chromoterapią w praktyce. O czym jest ta książka i o czym mówi? Należy do grupy oczywiście książek o medycynie naturalnej. Autor, doktor <coughs> Jacek Strożecki, ukończył Wydział Budownictwa Politechniki Wrocławskiej i uzyskał tam stopień doktora nauk technicznych. Jako docent był kierownikiem Zakładu Geotechniki i Hydrotechniki Politechniki Rzeszowskiej. Od około 30 lat autor zajmuje się psychotroniką, a szczególnie intensywnie od czasu przejścia na emeryturę. Jest głównym twórcą opisanej w książce metody leczenia bioenergią z wykorzystaniem koloru. Ewa Szymkowiak ukończyła filologię rosyjską i polską i jest nauczycielem dyplomowanym i pracuje w gimnazjum. Uczestniczy w szeroko zakrojonych pracach badawczych mających na celu doskonalenie techniki leczenia bioenergią. Najlepsze efekty uzyskuje przy leczeniu chorób układu krążenia, wszelkiego rodzaju nowotworów i chorób somatycznych. Oczywiście ten krótki biogram, życiorys i dzisiejsze podejście do bioterapii i zachowania każe nam być bardzo ostrożnym przy tego typu książkach i literaturze. Ale popatrzmy na to z innej strony, mianowicie z takiej, że żaden poważny bioterapeuta, żaden poważny psychotronik nie będzie zabraniał nam leczenia tradycyjnego. Natomiast jeśli to leczenie pomaga, jeśli to leczenie wspomaga leczenie bioterapeutyczne, leczenie medycyną naturalną, wspomaga leczenie pacjenta, pomaga mu uzyskać równowagę psychiczną, pomaga mu uwierzyć w siebie, to jest to chyba największy sukces tych ludzi, którzy się tym działaniem zajmują. Uważam, że książka jest niezwykle ciekawa, nowatorska, warta przeczytania, warta poznania. Warta poznania też osobiście autorów, napisania do nich w sprawie. Zapraszam do lektury Uzdrawianie psychotroniczną chromoterapią w praktyce. Znajdziecie tam wiele przypadków i przykładów, opis metod leczenia bioenergią najgroźniejszych chorób XXI wieku, które będziecie mogli też zastosować sami. Metoda pozwala na zwiększenie odporności organizmu, usuwanie stanów zapalnych. Jest bardzo skuteczna przy W zwalczaniu chorób pochodzenia bakteryjnego i wirusowego pomaga przyspieszyć rekonwalescencję i reorganizację własnego oraz regenerację własnego organizmu. Leczenie również można prowadzić na duże odległości, jeśli chcecie się tą pasją też zarazić i nią zajmować. Zapraszam do lektury. Książki do nabycia w hurtowniach i księgarniach całej Polski, także w sieciach Empików oraz na stronach do zakupu naszej księgarni internetowej wydawnictwa Astrum www.wydawnictwo-astrum.pl oraz do nas adres mailowy astrum@astrum.wroc.pl. Zapraszam do tej niezwykle ciekawej lektury.